Cześć, witam Was serdecznie z tej strony CryptoBit. Mamy wczesną porę, ale postanowiłem dzisiaj podzielić się z Wami znowu moimi uwagami dotyczącymi świata kryptowalut. Moi drodzy, dzisiaj e, milion, czy każdy może zarobić milion dolarów w świecie kryptowalut? No i dzisiaj pokażę Wam, że jest to możliwe. Z podłoża oczywiście długotrwałych inwestycji, ale także z podłoża, e, możemy powiedzieć, inwestowania w ryzykowne kapitały. I chciałbym zacząć od, od tego, co wydarzyło się ostatnio, co ma kluczowe znaczenie. Jeżeli sobie wejdziemy na e, tutaj giełdę M E X i zobaczycie sobie, co, jakie projekty się pojawiają we wczesnej fazie, w których moż-, możemy uczestniczyć, to zauważycie, że był taki token Aster. E, już Wam pokazuję. Czekajcie, tylko spot tutaj sobie wezmę. Aster, tak? Eee, może inaczej weźmiemy. Tutaj sobie weźmiemy. Nie new, a, a mamy new, dobra, pokażę Wam. Zobaczcie, ile jest tokenów listowanych, e, nowych na giełdzie M E X i tu też nie robię żadnej tu reklamy, bo nie mam tu żadnej współpracy. Mówię tylko o tym, że jest tu możliwość pojawienia się i zaobserwowania oraz uczestnictwa w różnych tokenach, które mają swoje pre-sale i, e, I D O i różnego innego rodzaju przedsprzedaże i o tym robiłem masy filmików i masę różnych rzeczy. Możecie sobie zobaczyć na moim kanale, chętnie zapraszam, ale możecie tutaj sobie zobaczyć, ile czasu macie na to, żebyście pojawili się, kiedy będzie listowany ten projekt na giełdzie. I mamy tu taki projekt, na przykład Mira, i bardzo głośno jest o tym projekcie, ale jeszcze chciałem wrócić wcześniej do projektu, który miał całkiem niedawno swoją, e, tutaj, no Jezus, nie to, miał tutaj swoją niedawną, mm, właśnie, e, listowanie i to jest projekt Aster, moi drodzy. Jak sobie zerkniecie tutaj, to ten projekt, e, tutaj jest, że w ciągu siedmiu dni, ale w ciągu ostatniego, e, trzydziestu dni, jakbyśmy wzięli sobie pod uwagę, to zrobił dwa i pół tysiąca procent. I teraz były takie, e, komentarze, były takie wpisy, że jeżeli zainwestowałeś sto dolarów, no to dzisiaj jesteś milionerem. I moi drodzy, takich, e, akcji, takich różnych możliwości jest bardzo dużo. E, następnym takim wpisem był taki człowiek w Polsce, hazardzista A A, który napisał, że z dwóch tysięcy dolarów, e, w ciągu, e, miesiąca czy dwóch miesięcy zrobił dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, a jego następnym krokiem jest milion dolarów, tak? E, oczywiście no, to się opierało na, e, handlu na dźwigni, e, na tradingu i tym, co dało mu tak pozytywny, e, można powiedzieć, wynik, no to był projekt Zora. A więc te projekty są. I teraz mm, chciałbym dzisiaj szerzej Wam opowiedzieć o tym kluczowym aspekcie i pokazać Wam kilka rzeczy, które moim zdaniem są istotne i które podzielą społeczność na różne, można powiedzieć, etapy i różne wypowiedzi. I mamy takie projekty, które no, kumulują tą rzeczywistość, jakbyście sobie zobaczyli, wokół tego projektu Aster jest zebrana też polska społeczność, też e, wszyscy oczekują na airdrop i takich projektów deksowych, mm, które zmieniają po prostu wizerunek DeFi, pojawia się coraz więcej i już się mówi o tym, czy to będzie nowy trend, czy to będzie nowy sygnał do tego, żeby rynek po prostu rósł i takich projektów jest coraz więcej. I jak sobie wejdziecie na Xa czy na inne jakieś media społecznościowe i wpiszecie sobie D E X i są tam porównywarki projektów, które oferują właśnie kontrakty wieczyste, możliwość inwestowania bez żadnego gazu i, i, i różne inne rzeczy, no to zobaczycie sobie, że coraz więcej jest tego i coraz więcej zmienia to tradycyjne inwestowanie właśnie poprzez aplikacje, które się pojawiają i dają nam możliwość inwestowania, inwestowania w inny sposób, tak? I to jest kluczowym aspektem do tego, żeby ludzie pojawiali się w świecie kryptowalut i mieli ułatwione <coughs> przepraszam, ale to prawda, i mieli ułatwione, ułatwioną drogę do tego, żeby mogli inwestować bezpośrednio. Coraz więcej też jest mówione o tym, że giełdy redukują dźwignię i redukują, ograniczają możliwości tego ryzykownego inwestowania, a tamte aplikacje, mało tego, że zwiększają dźwignię, bo razy pięćset, a nawet widziałem już razy tysiąc, właśnie pozwalają na takie, można powiedzieć, skoki e, bardzo ryzykowne, tak? I to, to, to mieliśmy projekt Aster, to za chwilę będziemy mieli projekt Mira, Network i, i inne, które są e, powielane, które, no, znaczy Mira to jest w ogóle inny, inny, tu inna bajka, to jest projekt oparty o sztuczną inteligencję, ale które są popierane przez znane osobistości. I takim, można powiedzieć, motorem napędowym też był tutaj, jeżeli mówimy o projekcie Aster, C Z Binance, tak? I mamy jeszcze też kluczowe aspekty, o których trzeba też powiedzieć, moi drodzy e, słuchacze, że e, ostatnio ktoś napisał, że sześć głównych portfeli zarządzało tym projektem. Można powiedzieć, miało najwięcej tych, tych tokenów, tak? Z tego też trzeba sobie zdawać sprawę. I teraz przechodząc dalej, hmm, chciałbym Wam pokazać kilka artykułów, które tutaj zebrałem. Zobaczcie, eksplozja kryptofortun, setki tysięcy nowych milionerów. A to dopiero początek. I tutaj mamy takie artykuły, które mówią nam o tym, że głównymi milionerami, którzy tutaj stali się w ostatnim, w tym roku, tak, sztuka udała się ponad dwustu czterdziestu tysiącom ludzi, więc całkiem pokaźna liczba. I żeby było to obrazowo, no to jest więcej niż mieszkańców Częstochowy czy Rzeszowa.
e, rekordowa liczba kryptomilionerów w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, no to głównie ci inwestorzy to inwestorzy Bitcoina, moi drodzy. Ale to nie tylko Bitcoin, bo mm, największy udział w tym boomie ma oczywiście Bitcoin, tak? Bo siedemdziesiąt procent milionerów w tym roku i wynosi obecnie sto czterdzieści pięć tysięcy. Ale czy, ale jest ich też e, coraz więcej, mówiąc tu o inwestowaniu w różne projekty kryptowalutowe na wcześnie, wczesnym etapie, no takim jak na przykład mówię, to był Aster, czy to była Zora, czy to były inne projekty kryptowalutowe. Możemy sobie tutaj ogromną rolę odegrały też fundusze E T F. W ciągu zaledwie pół roku wpływy do amerykańskich spot bitcoinów E T F-ów wzrosły z trzydziestu siedmiu do ponad sześćdziesięciu miliardów dolarów. A więc też chciałbym Wam powiedzieć, bo zapomniałem powiedzieć, że właśnie te platformy, które powstają, dają możliwości właśnie handlu E T F-ami. I to też jest inna droga, można powiedzieć, do tego, żeby stać się udziałowcem. I to nawet na polskiej giełdzie jest to możliwe, bo są E T F-y Bitcoina wprowadzone. No i tu mamy nową bo-, mapę bogactwa, jest tu opis-, opisywane, gdzie, gdzie ci ludzie mieszkają. To jest jeden z artykułów, moi drodzy. Następny z artykułów, to zobaczcie sobie, jest teraz głośniej mówione też o tym, że ludzie, którzy będą posiadali X R P, i to jest szereg artykułów, nie będę tutaj przytaczał, nie będę tutaj otwierał, bo naprawdę jeżeli ktoś się porusza między w X-ie czy w innych mediach społecznościowych, to tych artykułów jest mnóstwo, moi drodzy. Tych artykułów, które mówią nam o tym, żebyśmy inwestowali w jakieś projekty i pokazywały drogę, no to jest mnóstwo. I teraz e, mówi się o tym X R P, że znaczący kapitał początkowy, nawet przy obecnych cenach, posiadanie dziesięć tysięcy X R P może przynieść milion dolarów przy cenie stu dolarów za token. I mówi się teraz tak, pięć dolarów, później dziesięć, później pięćdziesiąt, a nawet i sto. I historia X R P to jest szereg różnych mm, wariantów e, i, i lat, no bo to mamy tą, tą historię już praktycznie osiem lat i głównie opiera się ona na tych y, operacjach transgranicznych i użyteczności przez banki, tak? Miał to zastąpić stary, y, y, stary system SWIFT i, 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 i różne te, te rzeczy, które są właśnie związane z tym całym systemem bankowym. I mamy tu niewielkie inwestycje, stały się milionami, milionami. Ceny X R P musiałyby wzrosnąć wielokrotnie, na przykład stukrotnie, co jest scenariuszem spekulacyjnym. Ale czynniki kluczowe wzrostu, zobaczcie X R P, jasność regulacyjna w U S A, infrastruktura i rozwój, tak? I tu mamy ten standard też I S O, który dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa, tak? Może wpłynąć pozytywnie i zainteresowanie instytucjonalne, rośnie zainteresowanie inwestorami, co może obejmować również inwestycje poprzez fundusze E T F. No i tu Możemy to przeczytać i możemy to zweryfikować, moi drodzy. I ja mówię o scenariuszach, które są realne do zrealizowania e, poprzez właśnie długoletnie inwestowanie, poprzez ak- e, tą akceptację e, przez instytucje, poprzez regulacje, poprzez zabezpieczenia i różnego rodzaju inne rzeczy. I to samo jest z Ethereum, moi drodzy. To też posiadanie, można powiedzieć, nie wiem, dwustu Ethereum dzisiaj, e, przy cenie tam pięćdziesięciu tysięcy, czy, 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 czy tam iluś e, e, tych e, dolarów, no to też tworzy z, nam, z nas, można powiedzieć, milionerów, tak? Ja mówię tu o milionie w dolarów, ale przecież milion polskich złotych też jest racjonalnym wyjściem, tak? I następną rzeczą, o której tu chciałbym powiedzieć i ostatnią, no to zobaczcie, jest Bitcoin, tak? Czy milion dolarów za Bitcoina to realna prognoza? I tu nawet można by powiedzieć, że są pokusy mówiące o tym, że półtora miliona dolarów nawet za Bitcoina jest. To naprawdę są dla kogoś absurdalne wiadomości, ale musimy sobie zdać sprawę z tego, że Bitcoin i inne kryptowaluty to szereg lat przed nami do akceptacji i realizacji pewnych celów, tak? I to nie jest tak, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty kończy pewną erę, bo na pewno będziemy mieli jeszcze duże spadki, duże wzrosty i, i tak dalej, i tak dalej. Pokazuje to historia nam z lat dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dwudziestego piątego, jak różne wiadomości, różne czynniki przy, e, przysparzały rynkowi różnych e, biegów, tak? To nie jest tak, że ten rynek od dwa tysiące siedemnastego roku rósł tylko i wyłącznie wymiernie do góry, bo mamy różne historie i różne projekty, które kończyły albo wysoko, wysoko, albo na samym dole, tak? No takim przykładem jest, moi drodzy, projekt B N B, tak? I dzisiaj on kosztuje ponad tysiąc dolarów. Kosztował. A można było kupować za pięćdziesiąt centów. Więc to nie jest odrealniona rzecz, o której chciałem Wam dzisiaj powiedzieć i chciałem Wam zwrócić na to uwagę, że ta dywersyfikacja swojego portfela ma ogromne znaczenie, bo zobaczcie, nawet sto dolarów może zrobić z kogoś milionera, tylko jeżeli jest to racjonalne, jest to racjonalne podejście i inwestycja ma jakiś charakter, który, mm, można powiedzieć, przez ten rynek jest popierana, tak? E, I to właśnie był taki przykład tego projektu Aster, tak? I chciałbym Wam powiedzieć, że tych projektów na rynku będzie się pokazywało, pokazywało coraz więcej. Ja mówiłem właśnie to w ostatnich swoich filmikach, że kluczowym aspektem jest to ta użyteczność, ten kierunek, który zmienia wiele właśnie w projektach kryptowalutowych, ułatwia wiele rzeczy, przysparza nam różnych dodatnich rzeczy, które pozwalają nam inwestować w prosty sposób, zarządzać naszym kapitałem. No to jest wszystko kluczowym aspektem do tego, żeby społeczność widziała taki rozwój i inwestowała w ten projekt. I na sam koniec, moi drodzy, Chciałbym Wam przypomnieć, że na moim kanale też mówię o projektach, które się pojawiają na nim i które też możliwe, że dadzą jakiś zwrot, tak? No bo to nie jest tak, że wszystko to, co jest już powiedziane, jest wyczerpujące, tak? I takimi dwoma projektami, o których mówiłem na moim kanale, no to pierwszy jest Bitcoin Hyper, też projekt, który tutaj zebrał osiemnaście milionów, moi drodzy, więc to jest projekt, który naprawdę miał jakiś dosyć sporą tutaj społeczność. Można było sobie tutaj kupić, albo można kupić, albo poczekać na listowanie Hypera już niedługo. Był to projekt memecoinowy oczywiście. Był to projekt, który odblokowuje tanie transakcje Bitcoina, to uwalnia prawdziwą moc Bitcoina, płatności memecoins dApps. Rok dwa tysiące zostanie zapamiętany jako rok, w którym Bitcoin Hyper zmienił to wszystko. No i tu mamy wszystko pokazane, opisane i, i, i możecie sobie zweryfikować, jak to wygląda, tak? Jak kupić tego Bitcoina. Mamy tu wiadomości, tak? Mamy tu tokenomikę danego projektu, mamy to wszystko, co jest istotne do tego, żebyśmy mogli zapoznać się z rzeczą, która mm, nas interesuje. Opisy tych yy, i linki do tych dwóch mm, projektów będziecie mieli w opisie filmiku. Jeżeli chcecie sobie to zobaczyć, zerknąć i, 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 i tak dalej, no to sobie wejdźcie, zobaczcie i, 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 i jak to wygląda, tak? A więc mamy takie projekty, które no również na rynku się pojawiają. Być może one będą w dalszej etapie mia-, miały jakieś właśnie kluczowe znaczenie. Następnym projektem tutaj, który również się pojawił, to też memecoinowy projekt Maxi Doge. On w obecnej chwili ma zebrane tutaj dwa i pół miliona, więc też jakąś tam społeczność ma. Wchodzisz w następnego memecoina, który no, ma jakąś śmieszny przekaz, ma jakąś tokenomikę, ma jakiś plan finansowy, marketing, płynność, mapę drogową ma, moi drodzy. E, mamy tutaj też również dalej, jak go kupić. No i, i to, to, co charakteryzuje memecoin, tak? Doge symbol degenów osiągający maksymalną dźwignię tysiąc, e, <clears throat> popijający przy tym Red Bulla, rozchwytywany, ale skupiony na celu, ze spoconymi dłońmi, tak? A więc to wszystko jest, moi drodzy, wielka niewiadoma rynku, tak? Te rynki, które mówią o tym, że jeden projekt w jednym momencie rośnie poprzez, można powiedzieć, jedno słowo człowieka, który ma autorytet, czyli C Z Binance'a, pozwala po prostu takiemu projektowi wzrosnąć. Teraz wyobraźcie sobie, że takich projektów będzie pewnie wiele więcej. I kluczowym aspektem dla wiele osób jest właśnie ta uargumentowana strona projektu poprzez jakąś dobrą wypowiedź, wpis, poprzez jakąś news i tak dalej, do tego, żeby właśnie te projekty zdobywały coraz szerszą zaangażowanie społecznościowe, tak? I naprawdę tych projektów jest mnóstwo i będzie mnóstwo się pojawiało na rynku kryptowalut. Warto gdzieś sobie to wszystko obserwować i wyciągać z tego wnioski. No nie jest to dzisiaj powiedziane, że jeden czy drugi projekt będzie, czy każdy projekt będzie robił ogromne, kolosalne zwroty, tak? Ale no czasami też ten projekt składany, procent składany też również daje nam jakąś przyzwoitą e, sumę na sam koniec, tak? I ja nie mówię tutaj, że w takie projekty trzeba inwestować Bóg wie jakie pieniądze. No warto zaryzykować jakimś kapitałem i, i poczekać, zobaczyć, co one zrobią, tak? Czy będą właśnie miały te, te pozycje zwyżkowe, te, te projekty. No osiemnaście milionów, moi drodzy, tutaj na Bitcoin Hyper to nie jest też z dupy wzięte, tak? No ale nie takie projekty pojawiały się na rynku, nie takie pieniądze miały w zalążku finansowania i później gdzieś tam daleko, daleko zostawały w tyle, ale też są takie projekty, które robiły kolosalne zwroty i to takim przykładem jest, mówię, to co dzisiaj powiedziałem, kilka projektów. Więc warto sobie to wszystko przeanalizować, warto sobie gdzieś to wszystko zbilansować i po prostu mieć tutaj w swoim portfolio różne projekty kryptowalutowe. I naprawdę to, co powiększa świat kryptowalut przez różne drogi, może mieć znaczący tutaj udział w tym, żebyśmy pojawili się jako tych milionerów, tak, świata kryptowalut. I naprawdę to nie są dzisiaj mrzonki, czy to nie są dzisiaj jakieś wyssane z palca wiadomości, bo one potwierdzają, że być może przy dobrej koniunktury rynku, przy dobrej koniunkturze rynku i trafnym pojawieniu się w jakiś projekt, no będzie nam dane do tego, żebyśmy my stali się niezależni finansowo. Nie jest to prosta droga, nie jest to droga oczywista, ale jest realna do zrealizowania, jeżeli mamy wszystko poukładane i realnie podchodzimy do każdego zagadnienia i projektu, moi drodzy, bo nie można wziąć wszystko na rympał, nie można wszystko wziąć na jebał pies, bo e, później to, to ma swoje konsekwencje właśnie poprzez te złe decyzje, e, straty swojego kapitału. Więc za, rozmyśla, rozmyślajmy dobrze, planujmy dobrze i wchodźmy w rynek w takie pozycje, które są uargumentowane dobrym e, researchem, dobrym poznaniem e, całego aspektu systemowego. E, no i bądźmy na bieżąco z tymi wiadomościami, co się tam dzieje, czy to jest aktywne, czy to ma rozwój, czy to ma jakąś społeczność, czy ta społeczność się rozwija. No to wszystko ma znaczenie, jak widać, z punktu widzenia nowych projektów. Dziękuję serdecznie za dzisiaj, do następnego, cześć.